Rosja, Syberia, tereny wiecznej zmarzliny. Znaleziono tutaj szczątki szczeniaka. Zagubiony szczeniak z wąsami, rzęsami, gęstymi włosami, aksamitnym nosem i ostrymi mlecznymi zębami sprawił, że naukowcy zdumieli. Zwierzę pochodzi prawdopodobnie sprzed około osiemnastu tysięcy lat. Szczeniak w momencie śmierci miał około dwa miesiące. Nie wiadomo dokładnie, czy szczątki należą do gatunku wilka sprzed tysięcy lat, czy może do przodka dzisiejszego psa domowego. Najdziwniejsze jednak jest to, w jak dobrym stanie zachowało się zwierzę. Szczątki nie wyglądają na swój wiek osiemnastu tysięcy lat. Posiadają dobrze zachowane zęby, sierść, pazury, a nawet nienaruszony nos oraz poduszki łap. Zwierzę odnaleziono w dwa tysiące osiemnastym roku nieopodal Jakucka, miasta na Syberii uważanego za jedno z najzimniejszych miejsc na planecie. Właśnie prawdopodobnie dzięki tak niskiej temperaturze zwierzę zachowało się w tak rewelacyjnym stanie. Nie ustalono również przyczyny śmierci zwierzęcia. Prawdopodobnie nie zmarło na żadną chorobę, być może po prostu zamarzło. Rosyjscy naukowcy przekazali część materiału genetycznego pobranego z ciała szczeniaka do Szwecji, gdzie miejscowi badacze przeprowadzili niezależne badania. Jednak nie udało się zbyt wiele ustalić. Wiadomo jedynie, że zwierzę żyło w okolicach paleolitu górnego, czyli w przedziale od około czterdziestu do czternastu tysięcy lat przed naszą erą. Dokładne badania zębów zwierzęcia pozwoliły na określenie dokładnego wieku szczątek, który naukowcy określają na około osiemnaście tysięcy lat. Niestety nie udało się również określić rasy zwierzęcia. Jednak naukowcy twierdzą, że być może dlatego, że zwierzę nie należy prawdopodobnie ani do żadnej rasy psa, ani wilka. Po prostu jest gatunkiem przejściowym pomiędzy jednym a drugim. Zdaniem uczonych badaczy okaz może być szczeniakiem tak zwanego wilczego psa. Być może rozwój technologii pozwoli za kilka lat na określenie większej ilości szczegółów na temat ciała szczeniaka. Ciekawostką jest fakt, że zwierzę zostało oficjalnie nazwane. Wabi się Dogor, co w lokalnym jakuckim dialekcie znaczy przyjaciel.